Serce.
Cześć!
I dlatego wstawiennictwem dokonują się tutaj cuda, choć niespektakularne, ale rzeczywiste.
Dziś zakończenie prac nad Elizabeth Hi Fi, która właściwie jest no trochę japońska, trochę polska, bo tu były końcówki S T K, ale mi się popaliły.
Od wieków bowiem Polacy pielgrzymują do tej Pani Jasnogórskiej ze swoimi radościami, ale i bólami, cierpieniem, kłopotami, pełni ufności, że ona otrze łzy, pocieszy, ukoi, doda sił, pouczy, rozpali serca.
Filtry pośredniej częstotliwości też nie są polskie, tylko japońskie, takie zielone. Kondensatory wymienione. W większości Nichicony, no tutaj ten zasilający został wymieniony na Jamicon,
Pełni ufności, że ona nie zawiedzie.
bo Nichicon nie robi takich dużych pojemności.
Sanktuarium Matki Bożej Jasnogórskiej stało się więc w sposób naturalny stolicą duchową naszego kraju.
Tutaj jest kondensator, no oryginalnie był na sześćdziesiąt trzy wolty, ale dałem na pięćdziesiąt woltów. Napięcie jest pięćdziesiąt jeden, napięcie, które do niego dochodzi, jest pięćdziesiąt
Stało się domem
jeden woltów, ale wybacza, jakoś na razie nie wybuchnął. Zestroiłem P C już dokładnie i tak dalej. Zakresy tak samo. Tu wymieniłem potencjometr V R V R trzysta jeden, bo mi napięcie skakało. Tutaj połowę żarówek wykręciłem z podświetlenia skali, bo transformator się za bardzo grzał, teraz jest letni.
Matki. To też pragnę pogratulować rodzinie Radia Maryja, którą i ja czuję się włączony, że wybrało to sanktuarium na miejsce corocznego tak bardzo.
Wskaźnik jest typowo radmorkowy. I to oryginalnie, bo ma, no tutaj tego nie jest przesłonięte przez panel, ale ma niebieską szybkę. W przypadku dekodera stereo postąpiłem odwrotnie, to znaczy rozłączyłem kondensator bodajże chyba C osiemdziesiąt siedem albo C osiemdziesiąt dwa, to do sprawdzenia na schemacie. I podłączyłem po prostu przez kondensator jeden mikrofarad sygnał z kodera stereo i stroiłem tak jak trzeba. Jedziemy dalej z... O, tu mamy wyciszanie, automatyczna regulacja częstotliwości.
Kup dowolny telewizor i odbieraj sygnał naziemny telewizji cyfrowej w nowym standardzie nadawania. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Gośka, ile tu jest kolorów tkanin do tych sof, narożników. Na szczęście mi w każdym jest dobrze, ale ty spokojnie wypasuj sobie poczekam.
Tu możemy sobie przełączać.
Poluzuj kołnierzyk.
Tu się wskazówka lek... Tu się wskazówka lekko buja, no ale nic się z tym nie zrobi.
Się folder. Wychowałam się w rodzinie muzyków. Zarówno moja mama, jak i mój ojciec grali na instrumentach. Słuchałam zatem muzyki ludowej ze swojego regionu od dzieciństwa.
Tutaj nie wychodzi dalej poza grubą kreskę, ale trudno.
Mieliśmy także wiele
Pamiętacie o
Dziś w
I o dziwo są to
Która reprezentuje obecnie
pierwsza osoba.
Żeby wystąpi, wystąpi pies
Takie logistyczne.
Granica morska.
Wimbledonowi punkty rankingowe.
Zanim zatem doszło
Cały świat.
Duecie
Do finałowej czwórki ligi. Armia rosyjska zgrupowana była na tym, w tym obszarze.
Na rzecz edukacji ekologicznej. Taka sama rok z rzędu otrzymała ten certyfikat przyznawany kąpieliskom, które spełniają międzynarodowe standardy jakości, czystości wody, ekologii, infrastruktury i bezpieczeństwa.
Trzech błękitnych flag. Natomiast no, po błękitną flagę trzeba się zgłosić, tak? Więc trzeba wykonać.
W łyżwiarstwie figurowym. Ona z takim samym...
Nauczka. To
Tu mamy dwa potencjometry do regulacji częstotliwości.
I ostatnie zdanie. Jeśli
Tutaj basy.
Na ten temat. Jeśli wymienię samoloty bojowe piątej generacji W liczbie ponad sześćdziesięciu sztuk.
Tony wysokie.
Jeśli dodamy do tego pociski manewrujące J A S M, jeśli dodamy tego, do tego wyrzutnie M L R S, czyli Amerykańskie wyrzutnie tego systemu HIMARS, który znamy, no to ja nie wymieniam na przykład inwestycji polskich.
Głośność. Balans.
Ale
Tutaj niestety gałki nie są oryginalne, bo ich nie było.
Inwestycje Finlandii, więc to pokazuje, jaki
Była właśnie niestety, nadeszła do mnie no wybrakowana.
Do tego systemu bezpieczeństwa.
Oryginalne gałki zachowały się tutaj przy tym.
Szwedzkim przemyśle zbrojeniowym.
Przy właśnie potencjometrach do U K F.
To, że oni wybyli w strukturach Paktu Północnoatlantyckiego, nie znaczy, że też nie współdziałaliśmy do tej pory z oba tymi tak naprawdę krajami, które wymieniłeś.
Tutaj też nie było jednego klawisza. Dałem no podobny. On, on jest dosłownie dwa trzy milimetry dłuższy. Wlepki też dotarły.
Jeszcze tylko tak ad vocem do tego, co mówiłeś o, o, o tych takich ruchach
Tu mamy przełącznik na magnetofon, gramofon. No ale tutaj nie sprawdzałem, bo nie korzystam.
tysiąc kilometrów. Potężny teren do wsparcia, to też do przemodelowania niejako, mam wrażenie, tych sił rosyjskich, no bo trzeba będzie przesunąć pewne, podejrzewam, no właśnie, czy oddziały, czy sprzęt, żeby tam wzmocnić tamten rejon.
Tu wyjście słuchawkowe.
<clears throat> Tak, widzieliśmy to po dwa tysiące czternastym roku na kierunku ukraińskim. Rosjanie musieli sformować tam, a może inaczej, przenieść dowództwo jednej armii, sformować przynajmniej trzy dywizje.
Tutaj wzmacniacz dałem zestaw do samodzielnego montażu firmy Jabel. Tu jest stabilizator.
To są dziesiątki tysięcy żołnierzy.
No i w tym miejscu podziękowania dla pana Romualda z Trójmiasta za pomoc i wsparcie w naprawie. To wszystko na temat Eliza- Elizabeth. Trzymajcie się. Cześć.